Cześć potworki, nagrywam po raz pierwszy nie moim ukochanym aparatem, tylko nowym telefonem, więc mam nadzieję, że jakość będzie lepsza. Mam nadzieję, że jakość, yy, jakoś się nie rozciągnie yy, ten yy, obraz ani nic w tym stylu, więc trzymam za to kciuki. Widzicie, że używam teraz flesza, bo jest późno, jest konkretnie dwudziesta druga, a nagrywam dlatego, że o drugiej w nocy jadę nad morze do Sarbinowa. Oczywiście zabieram Was ze sobą. Ja jadę z moją młodszą siostrą, z rodzicami i z kuzynami, i ciocią i wujkiem. No i na pewno ich zobaczycie, bo jak będę nagrywać vloga, to na pewno wedrą mi się w kadr. Więc zabieram Was ze sobą, mam nadzieję, że fajnie razem spędzimy czas. <laughs> Cześć potworki, my właśnie dojechaliśmy, jechaliśmy bite siedem godzin i pogoda na razie nam nie dopisuje, mam nadzieję, że to się zmieni. Za chwilę pokażę Wam, gdzie jesteśmy. Nie są to domki chyba zbytnio bardzo w centrum, bardziej jest to takie zadupie, ale zobaczymy. Ja tutaj nie orientuję się na razie w terenie, zobaczymy. No, więc za chwilę zabieram Was, żeby pokazać Wam domki.
話すことが僕らの挑戦。元気の温度は下がらない。熱いままで羽ばたいてく。憧れを語る君の映らない瞳が大好き大好き。泣いても空の色変わらないし、青いままで今すぐに会いたいね。 OK サンシャイン。並んで感じたい、理屈じゃなくそばにいたら気持ちがぐっと近づく意味がすぐに伝わるよ。そうだね。
Cześć potworki, jest już y, kolejny dzień. Ja wtedy nie nagrywałam. Co robiliśmy, praktycznie nie było czego nagrywać, bo ciągle tylko siedzieliśmy w pokoju, bo pogoda nie dopisywała zbytnio. No y, i teraz tak. No, pogoda zbytnio nie dopisywała, więc nie było właśnie czego zbytnio nagrywać. Teraz też nie ma jakiejś takiej zarąbiście pięknej pogody. Um, rano padał deszcz, co mnie obudziło, bo jak mamy właśnie tutaj u góry pokój, to dach, no i słychać. No teraz jest niedziela, dlatego idziemy do kościoła i po kościele na pewno idziemy jakieś zakupy spożywcze, więc też nie będzie jakich dużo atrakcji, ale zabiorę Was, jak będzie się coś działo, na przykład jak pójdziemy sobie na miasto albo coś, to na pewno wezmę Was ze sobą. No i właśnie, patrzcie, tak jak mówiłam, deszcz, wszędzie deszcz. Ach, więc także nie za fajna pogoda. No więc postanowiliśmy, że będziemy jechać teraz jednak do Mielna na zakupy spożywcze. Później jak przestanie padać, to może tam zjemy sobie jakiś obiad czy coś, a jak nie, no to wracamy do domku i coś kombinujemy, bo w taką pogodę, jak zresztą sami widzieliście, nic się nie da zrobić. Jula, jak się czujesz z tym, że jest taka z dupy pogoda? Ta mina mówi sama za siebie.
挑戦元気の温度は下がらない熱いままで羽ばたいてく憧れを語る君の映らない瞳が大好き。
Ale w Jesteśmy w Kauflandzie.
Wanilia
Na świecach zapachowych.
Polecam.
Julia Rutek. A jakie co jeszcze?
Nie wiem, śliczne są wszystkie.
Jabłko ładne.
Wanilia.
O. No, całkiem ładne, ale te róża może będzie ładnie.
Mega.
Ale tak się zgubimy.
Już już wąchałam.
Mmm, róża.
Pomarańcza. Mega jest.
No.
Lepsza. O dziwo jest najlepsza.
Dobra, idziemy dalej. O, jesteśmy na dziale zdecydowanie dla mnie.
O, o, jakie słodziaki. Przydział, czyli lodówki. Muszę się patrzeć, przyzwyczaić, że patrzcie w ten obiektyw, bo o, będę gruba. <laughs> Muszę wziąć przede wszystkim, pamiętać, żeby wziąć ten. Danonki nie, ale serek wiejski, tak, tak. Serek wiejski lekki. Gdzie tu są? O, jest. Kolejny przydział, czyli słodycze. <laughs> Pokaż Jula.
Mhm.
Dobra.
Takim dostać. Nieźle by było.
No dobra, trzeba bierz coś?
No chyba nie.
Jakieś żelki czy coś?
Przecież one są dobre, ale...
Które te z Haribo?
No...
Jula, ile dylematy. A ty chciałaś jakieś? Które chciałaś?
Nie wiem, właśnie albo ta, albo ta.
Um...
Albo żadne. Nie, dobra, chodź.
Tak, idziemy? No dobra. To idziemy. Dobrą wiadomość, patrzcie. A konkretniej patrzcie tu. Co to świeci? Mój żółty przyjaciel. Słonko. Wyszło słonko, nareszcie słonko. Wróciliśmy z Kauflanda, kupiliśmy co trzeba było. Wyszło słonko. Idziemy teraz na obiadek, a później y, idziemy na plażę.
せば OK なら望みは大きくね、背伸びだけば高く遠く眩しい明日抱きしめに行こう、全部叶えよう。
O, zimno!
Ale fajna.
Mizga!
君が答えなくていいんだ、わかるから。胸に描く場所は同じ。何度でも諦めずに探すことが僕らの挑戦。元気の温度は下がらない、熱いままで羽ばたいてく。
憧れを語る君の映らない瞳が大好き大好き。泣いても空の色変わらないし、青いままで今すぐに会いたいね。 OK サンシャイン。
No, więc jesteśmy teraz sobie na plaży. Słońce nam troszeczkę zaszło, ale, ale fajnie, jest naprawdę fajnie. Ja jestem, widzicie, że pomalowana i ubrana, bo nie jest tak ciepło, więc nie ma co tak za bardzo ten, mm, się kąpać, ale ogólnie fajna pogoda. Jula mi zarąbała okulary.
I wygląda w nich lepiej.
Chamsko. No, jadliśmy sobie obiad, ja zjadłam sobie rybkę, Jula sobie zjadła naleśniki. Następnym razem ja sobie biorę jakieś naleśniki czy coś. No i później no, musimy iść w końcu do tego kościoła, bo mama nie odpuści z tym kościołem. I pójdziemy do kościoła i później pójdziemy może sobie na miasto. Cześć potworki, mamy już kolejny dzień, nie nagrywałam wczoraj, bo nie było czego. Wróciliśmy do domku, zaczął padać deszcz, oni poszli do kościoła, ja stwierdziłam, że nie będę się tłuc w deszczu do kościoła. Teraz idziemy na plażę, jest um, taka sobie pogoda, tak, żeby poleżeć na kocyku i poczytać książkę, to będzie akurat. Ja nie wiem, czy będę kąpać, bo nie jest jakoś takie duże, ogromne słońce, żebym do zimnej wody właziła, ale stopy na pewno pomoczę. No, więc ja wezmę jeszcze moją ukochaną zbrodnię i karę, bo nic nie wzięłam innego do czytania, więc to sobie poczytam. I widziałam gdzieś tam stragan jeszcze z książkami takimi, yy, sprzedaż książek to zawsze najczęściej na tych straganach są. No to tam też yy, później zobaczę, może jakąś książkę wyhaczę, może będzie jakaś manga, fajnie by było. No i później z Julą na pewno pójdziemy na, yy, na miasto, żeby ogólnie ogarnąć co, jak, gdzie, no to wiadomo, obiadek tam, tego, tego już nagrać nie będę, bo to jest nie ma nic ciekawego, no obiad jak obiad. No i ym, właśnie nagram, jak będziemy w tym, na, ym, na mieście coś tam sobie robić i jakieś, ja chciałam na pewno kupić sobie jakiegoś pluszaka, więc, <laughs> więc będę polować na pluszaki.
探すことが僕らの挑戦。元気の温度は下がらない、熱いままで羽ばたいてく。憧れを語る君の映ら
Dobra, my idziemy w końcu na te obiecane stragany, co mieliśmy iść. To już mieliśmy iść, nie powiem ile temu, ale w końcu wróciliśmy sobie z domków i w końcu z Julą pójdziemy. Sobie mieliśmy wczoraj, ale nie poszliśmy, więc idziemy teraz. Idziemy jeszcze z nami Kuba. Arek nie idzie, bo się źle czuje, więc zostaje w domu i idziemy sami na stragany. Wędrujemy. Ja chcę sobie kupić na pewno pluszaka jakiegoś.
No Boże, ja tu jestem.
Ona tu jest. Ja sobie chcę właśnie jakiegoś pluszaka, coś dla Weroniki. Idziemy też na pewno na automaty. Jula, chcesz coś sobie kupić?
Ja?
No.
Ja chcę... Nie wiem, co chcę. Coś na pewno.
Coś na pewno. Kuba.
Nie mam takiej potrzeby.
Nie ma takiej potrzeby. Idziemy.
えたい大胆に飛び出せば OK なら望みは大きくね背伸びだけは高く遠く眩しい明日抱きしめに行こう全部叶えようそうだよ信じるだけで。
Nie no, super są.
Kup albo reklamę. Mm. Nie wiem, mi się podobała worek z rampikatem.
Worek z grampikatem, co nie?
No.
Ale co to jest? Jest kubka jest, Jula.
Siadajcie.
Patrzcie. Jest taki kot. Kubka i gigantyczną. Najbardziej mi się chyba... Znaczy Galaksję to już mam, ale najbardziej się chyba podoba ten i... Ten pączek jest jeszcze psycho i ten. Takie serduszko.
Mhm.
Przepraszam, e, po ile są te takie naszyjniki?
dziesięć złotych.
dziesięć złotych. Wsiadam sobie?
Kupuj sobie.
Tylko który? Powiedz mi, który?
Powiedzieć ci? Który piesko?
Taki jest.
Fajne są takie te, nie?
No są słodkie. To tak jest.
Jeśli chcesz takie bardziej...
Patrz, Ula, jest Hakuna Matata.
Julka, jakby... Julka, jakbyś chciał Wika w sensie je...
Dobra, pierwszy zakup.
Ale ubierz.
Nie wiem, czy się wyostrzy. Okej. Nie mogłam się powstrzymać i musiałam to kupić. No to jest takie mega słodkie. No. Jestem zadowolona. Patrzcie i podziwiajcie.
Dobra, pokażę wam teraz coś zarąbistego. Patrzcie na to, patrzcie na to, to się rusza. To się rusza. I po ile to jest?
dwanaście.
dwanaście złotych. Jezu, najwyżej na razie kupiłam ten, ten naszyjnik, to spasuje, ale najwyżej tutaj wrócimy po te, te, na przykład takie dwa malutkie. Macie jeszcze tego. Ten to mnie po prostu rozwalił.
Gdybym nie kupiła epidemię żółwi. Bo jeden jest po dwa złote, nie kupiła takich dwadzieścia żółwi.
Pokaż.
Jeden jest po dwa złote.
Epidemia żółwi.
Gdybym jej kupiła epidemię żółwi, to takie dwadzieścia żółwi po dwa złote.
Dobra, ja najwyżej się wracam później po te jorki i te po te małe pierdy, bo są słodkie.
Ja też ja chcę.
Dobra. Ja sobie wzięłam jeszcze tego pieska, co chciałam.
Takie pony?
Tak, takie. Sobie wzięłam pieska tego, co go ch- chciałam z bujaną główeczką tego mojego chihuahua. Jula jeszcze kupiła prezent dla swojej przyjaciółki Weroniki. To jest... Co ty wzięłaś?
Popatrz.
Łapacz snów. No i wzięła taki fajny ten... Worek. Worek właśnie, worek z motywem Grumpy Cata. Później wam wszystko to pokażemy. Patrzyłam, kurczę, czy są tutaj jakieś yy, pluszaki, co chciałam sobie wziąć. Żadnego nie ma ładnego. Nie wiem, może jeszcze znajdę. Jeszcze na pewno muszę tak kupić coś dla mojej Wer- Weroniki, bo kurczę, patrzyłam, ale nie mogłam nic fajnego znaleźć. Tak trudno, kurczę, mi zawsze coś kupić fajnego. No to muszę kupić. Muszę sobie zrobić tego pony senny i muszę jeszcze kupić tego pluszaka. Teraz idziemy na promenadę.
Tak, promenadę.
Mhm. Tak, na promenadę. I będziemy po prostu sobie powoli zawracać do domku, bo nic takiego nie znaleźliśmy oprócz tych tych. No i oczywiście mojego pięknego naszyjnika. To jest taki sweet, taki kawaii. Szłam na dół, żeby lepiej wam pokazać to, co przyniosłam na vlog. Więc tutaj widzieliście, że wzięłam ten naszyjnik, tylko kurczę, jest tak słodki, że nie mogłam się powstrzymać. To jest taki fajny, ma taką dosyć długą właśnie ten łańcuszek, więc idealnie będzie na, do jakichś chokerów czy coś. No i tak, no i wzięłam sobie tą chihuahuę. No to kurczę, osiem złotych, a takie małe, słodkie gówno. Były jeszcze te większe po dwanaście, ale ta y, bardziej mi się podobała, bo te mniejsze jakby bardziej główkami kręciły. Więc taką ma fajną właśnie sprężynkę, to Nie ma tego, że, czegoś takiego jak w tamtych innych z pieskach, że się odczepiają te główki czasami. Tutaj tak właśnie tak o. Jula kupiła dla swojej właśnie przyjaciółki w takim jeszcze opakowaniu taki łapacz snów. Bardzo ładny, mi się bardzo podoba. Ma dużo tych fajnych kółeczek. Mam nadzieję, że tej Weronice też się spodoba, ale na pewno się spodoba, bo to jest bardzo ładne. Ja kiedyś dwa lata, tak, dwa lata temu kupiłam sobie też nad morzem łapacz snów, ale taki mniejszy z różowymi piórkami. No, to to dla Weroniki, to moje zakupy. No i Jula jeszcze sobie wzięła, tak jak Wam mówiłam. O, i weźmiemy woreczek, żeby nam nie uciekło. No. Worek z Grumpy Catem. Z motywem Grumpy Cata. Taki wiecie, jak teraz są te worki takie na W F, czy... Bo Jula jest w klasie sportowej, więc ona to bardziej chyba kupiła z myślą, że będzie miała worek na W F, ale jak ktoś chce zamiast nerki bądź yy, torebki, to to takie właśnie bardzo, bardzo fajne. No, więc Jula lubi Grumpy Cata, więc o, motyw z Grumpy Catem. <laughs> Musowo muszę sobie właśnie, jak już mówiłam, jeszcze wziąć jakiegoś pluszaka, z-, zrobić sobie tatuaż z henny, najlepiej pony, no i kupić coś dla mojej myszki, no dla Weroniki, nie wiem co jej kupić, będę musiała coś popatrzeć, no i na pewno jakieś pocztówki dla babci i te inne jaśnie pierdoły. Jula jeszcze chciała jakąś sukienkę czy coś, a najbardziej to i tak jestem chyba zadowolona z, z tego małego. Nie wiem, czy nie wezmę drugiego, albo nie wiem, czy nie wezmę, jak mam ten naszyjnik tutaj, ten z tą mordeczką, to nie wiem, czy nie wezmę sobie takiego z tym yy, pączkiem, bo też był bardzo fajny. <laughs> Będzie to koniec pierwszej części. Jeszcze chyba zrobię drugą. Chciałam zawrzeć wszystko w pierwszej części, ale wyszłoby chyba za długo, tak mi się wydaje, więc tak. No, na razie się z wami żegnam. Spróbuję to jakoś jeszcze dzisiaj zmontować. Ja mam dzielenia nigdzie, chyba nie wychodzę oprócz yy, poszukiwań pluszaka. Znalazłam w ogóle takiego fajnego z takiego nietoperka słodkiego, to chyba takiego sobie wezmę. No, wracając do tematu, to pomontuję dzisiaj filmik, postaram się go jakoś dodać, bo do, całe szczęście wujek wziął ten, swoje Wi-Fi, więc mam internet, więc całe szczęście. No, jeśli chcecie być ogólnie na bieżąco, co, jak robię i tak dalej, to staram się czasami, w ogóle jest tak do dupy, że snapy mi się usuwają, ale mniejsze, ale staram się dawać regularnie snapy, więc Snapchat, spookygirll, zapraszam, coś tam robię, czasami jakieś zdjęcia. Nie gadam oczywiście, bo mam znajomych na snapie, więc to by było dziwne, gdybym gadała, więc nie gadam, ale są zdjęcia, jak chcecie, zapraszam. No, więc na razie się z wami żegnam. Pa!
君を好きだけじゃ物足りない。